Siemanko, siema. Witajcie w mojej, tak jest, kuchni <laughs> XD. Dzisiaj będziemy robić kawę. Tak, przetestujemy sobie dellmano. No. To jest nowa kuchnia, nowe kuchnie i wszystko będzie nowe i będzie wszystkiego więcej, więcej alkoholu. Zaprawka oczywiście jest, musi być. Pomocnik jest w postaci statywu. O tak. I testujemy nowy sprzęcior do robienia parzenia kawy. Tak, ja sobie wyciągnę filiżankę specjalną, dostałem do tego. Tak to wygląda. Widać to. O, no. Filiżanka. Tak, teraz sypiemy kawy. Kawy. No, proszę, tak to widać, tak, to już robiłem kawę, także już jest trochę brudne. Ale umyłem to. Proste mycie. Pół łyżeczki. Cała kopiasta łyżeczka i jeszcze jedna kopiasta łyżeczka. Tak jest. I co dodajemy jeszcze? Kawy rozpuszczalnej. Tak, tu jest kawa rozpuszczalna. Pół łyżeczki. I dobre, i teraz lejemy wody oczywiście mineralnej. Gazowana, ale gaz już uciekł. Tak, lejemy wody. Oczywiście jest za mało wody. Tak, żeby nie przelać. O, dobra, można zawsze dolać. Tak. Zamykamy, naciskamy przycisk i czekamy chwilę i będzie kawa. Ja się załyczę kawę opowiem, nawet 4, ale nie przygotowałem żadnego niestety. Ale jak to ładnie widać, jak się kawa parzy. Jeszcze nic nie leci, ale będzie. O, już pracuje urządzonko. Jak to się nazywa? Ekspres do kawy? Nie, to nie jest ekspres, to jest takie... Nie wiem, jak to nazwać nawet. O, leci. Kapie. No i co? No czekamy aż nakapie. Nagrywa to się w ogóle, ja już się bałem.
Kuchnia, nowa kuchnia. Kuchnia 2.0. DarkKitchen 2. Robimy kawę XD. <laughs> Tak, jak się skończy woda, to fajnie siorbie, słychać. Nie siorbcie kawy nigdy. Może ja zatrzymię, pauzę zrobię, niech to się zaparzy, a was nie będę zanudzał. A tam. A to ładnie widać. Może przybliżę tu. O, to już jest pół filiżanki kawy. Dellmano Joy Personal Coffee Maker, tak, tak. W następnych odcinkach sobie przetestujemy też airfryera z Dellmano. Dellmano, tak. Bo tu już widzę, że chyba brakło wody. Tak, to już prawie, że nie ma wody. To trzeba dolać. Dolewamy. Dobra. Zaraz to wybuchnie wszystko. <laughs> Chyba nie. Filiżanka się nie napełni do końca, ale to nic nie szkodzi. Ponieważ już długi odcinek będzie, ale tam. Włączymy, jakby brakło wody. Czajnik elektryczny. Dolejemy. A coś ostrzy, coś się dzieje. A nie wiem co. Tak, o, skończyło się. Nie, jeszcze kapie, tego nie widać na kamerce, ale kapie jeszcze. O. To się samo niestety chyba nie wyłączy. Wody już nie ma, jeszcze trochę jest. Kawa będzie pyszna, jak z ekspresu albo z czegoś najlepszego. Tak. Tu sobie Wezmę naszą filiżankę, tu podstawię jak w łonem w <clears throat> jakimś przygodowym filmie. O, i kapię tu i mamy kawę. A jak to widać? Słabo widać. Bierzemy kamerkę i co? Zaś co muszę radzić jedną ręką. Miało być więcej alkoholu. Kółeczka, bo się nie dolało wody. I cyk, i cyk kawa z prądem. A jak? Jak pachnie aromat tej kawy, także tu już nie czekamy na tą wodę, bo to wystarczy taka kawka. Ale pachnie. Także to by było na tyle. Łapeczka w górę, komentarz, subskrypcja i tak dalej, i tak dalej. Na razie.